Punkt pierwszy, porównywanie się do innych nie do końca jest dobre. To jest paradoks, nie?
No, no nie, to, to paraliżuje, bo od razu jesteś gorszy, coś tamtego i się zniechęcasz, a musisz być świadom tego, że możesz stworzyć nową wersję ciebie. Ludzie potrafią się zmieniać. Ja <laughs> jestem przykładem tego, jakbyście mnie znali dziesięć lat temu, to pff, nikt by się nie inspirował mną.
A ten mechanizm u ciebie jak działa? Że identyfikujesz, czego się boisz, idziesz to mocniej, jak na przykład bycie ekstrawertycznym na wideo czy na wystąpieniach?
Tak, z doświadczeniem zauważyłem, że tym więcej się wstawiam w trudne sytuacje, tym łatwiejsze są i tym nawet przyjemniejsze są. I stało to się dla mnie takie prawie uzależniające, że ja chcę szukać niekomfortowych sytuacji. W tą niedzielę nagrywałem swój pierwszy kawałek rapowy z Robertem M. i śpiewałem w studiu, a ja nigdy w życiu nie śpiewałem. I, i to było niekomfortowe, ale tak ekscytujące i um, po prostu człowiek, wiesz, często sytuacje w życiu, gdzie się zmuszasz do czegoś, później okazuje się, że to są najpiękniejsze doświadczenia w życiu.
Jak już przejdziesz przez to, tak?
Tak, tak, bo idziesz pod górę i później dochodzisz na szczyt i mówisz, wow, zrobiłem to, a, a nie chciało mi się. I z czasem sobie uświadamiasz, że o to chodzi w życiu. Żeby nie iść zawsze na wygodę, żeby nie spać sobie dłużej, tylko wyjść, pobiegać, coś zrobić, pokonać siebie. I ta samodyscyplina rośnie i rośnie i coraz łatwiej jest i, i, i poznajesz siebie, kim naprawdę jesteś.
Czyli jak stoisz na tej krawędzi przed decyzją, czy iść, to masz taki dialog wewnętrzny, analizujesz opcje, robisz krok do tyłu.
O tak. Ten głosik, ten głosik w mojej głowie zawsze jest.
On zawsze jest.
Nie rob, weź, nie, po co to robisz? I, i powoli wyciszasz to um, i znika powoli. No i dlatego te też ten Robert Karaś mnie tak ciekawi, bo on przez trzydzieści godzin, trzydzieści godzin wysiłku miał. E, ten głos cały czas pewnie do, do niego mówił. Ja chcę dowiedzieć się, jak on zamyka ten głos i wycisza to.
Jest to praca z umysłem bardziej niż z ciałem pewnie.
To jest, tak, to jest walka, tak. I, e, i, i z czasem tak nawet nie zauważasz tego głosu. Jest tam, ale nie reagujesz na niego. Już nie, nie wygrywa z tobą.
Okej.
Ale zawsze tam będzie, no.